Cześć, witaj w kolejnej części vloga. Moje pięć minut. Ponownie zapraszam Cię do modelowania z wykorzystaniem Event Stormingu. Ale najpierw trzeba nakręcić zegarek na około pięć minut. Widać? Nie widać. Ojej. Poprzednio miałem dylemat, jak nazwać to zdarzenie. I myślę, że znowu będę miał dylemat, jak nazwać to zdarzenie. Odtworzono dźwięk pracy. Nie odtworzono, bo to się by wydarzyło. Odtwarzanie dźwięku pracy to jest czas teraźniejszy. Rozpoczęto od dźwięku pracy. Może tak. Więc tu mamy rozpoczęcie odtwarzania dźwięku pracy. I tu mamy blok pracy, czyli to jest, powiedzmy, tak naprawdę powinno to się wydarzyć w tym samym czasie. Więc yy, powinno być, powiedzmy, w ten sposób to zamodelowane, tak? W tym samym czasie. Z drugiej strony to zdarzenie następuje jako następne. Więc to jest pewien dylemat. Czy dać tutaj, czy nie tutaj? No na pewno to jest pierwsze, to jest następne, tak? Pytanie, co jest źródłem tego zdarzenia? Źródłem tego zdarzenia jest coś, co musi zaistnieć, żeby wygenerować to zdarzenie, czyli takie logiczne tutaj ułożenie musi być. Może niepotrzebnie zamieszałem, ale, ale tak naprawdę to musi być w ten sposób. Rozpoczęto ten, to odtwarzanie i podobnie, podobnie jest w przypadku pozostałych, pozostałych zdarzeń, czyli blok pracy, blok przerwy, pięciominut. Te zdarzenia to tutaj widać, że zaczynają być bardzo długie, ale to też dlatego, że piszemy to w języku polskim i czasem w języku polskim jest trudniej coś przedstawić. W angielskim być może byłoby to mniej słów. W przypadku programowania też nie znaczy to, że musimy pisać tak rozległe tutaj sytuacje. Te pięć minut to jest tak dodawane, żeby to zrozumieć bardziej, tak? Bo Big Picture Event Storming robimy po to, żeby zrozumieć też proces, więc e, przy programowaniu te pięć minut byłoby zaszyte gdzieś, tak? W ogóle nie byłyby ujęte w nazwie zdarzenia, tak? Bo może to nie jest pięć minut, ponieważ w Pomodoro możemy to zmieniać. Tu mamy piętnaście minut i tak naprawdę to są te główne zdarzenia, które wyzwalają rozpoczęcie oraz mamy kolejne zdarzenia, które odpowiedzialne są za przerywanie. Więc jeżeli ukończymy blok pracy, który nastąpi po jakimś czasie, automatycznie powinniśmy też zakończyć odtwarzanie dźwięku pracy. Podobnie będzie w przypadku przerwy, tylko tutaj mamy akurat w tym przypadku e, przerwę dowolną, nie ma określonego czasu, tak, to modelowane było wcześniej. Oj. Więc zakończono odtworzenie dźwięku przerwy. I to trwa powiedzmy jakiś okres czasu. Troszkę przesunę. I w międzyczasie, w dowolnym momencie, tak jak poprzednio, może nastąpić takie zdarzenie. Przerwano blok pracy, więc to odtwarzanie dźwięku też powinno się zakończyć. Więc być może powinniśmy to modelować w ten sposób, żeby to zdarzenie były w jakiś sposób generowane lub z tego miejsca, lub z tego miejsca. Tak? Czyli to się zazębia, nie wiem, czy to widać dokładnie. Mamy takie, taki flow, że tu płyniemy, może się wydarzyć to albo to, efektem tego będzie to. I podobnie w przypadku, tylko to też może troszkę rozłożę. W przypadku tutaj tego przerwano blok pracy, jest powiedzmy w jakiś sposób równoważne z ukończeniem bloku pracy, tak? Mogłoby być tutaj, ale wtedy nie miałoby to troszkę sensu, bo przerwać możemy tutaj, nie? Więc to jest tak naprawdę nie do końca w określonym momencie. Jeszcze tylko zakończę to tak, żeby troszkę to rozłożyć, żeby było bardziej czytelne. I tak naprawdę w tym momencie kończymy kolejną sesję event stormingową.
Co jest ciekawe, mam tu taki mały bug na tym, na tym timerze, minutniku. E, minęło już pięć minut, on nadal tyka. Już jak dzwonił, to minęło, on nadal tyka, więc jest chyba coś źle wyregulowane. No ale cóż. Takie jest życie. Nie wszystko jest idealne. To na tym zakończę dzisiejszy odcinek i zapraszam oczywiście do oglądania jutro, gdzie będę kontynuował modelowanie. A jutro jest też ciekawy dzień, ponieważ jutro prowadzę prezentację z Event Stormingu w Katowicach i vlog będzie nagrany z Katowic, tylko nie wiem skąd dokładnie. Czyli do usłyszenia jutro. Na razie.